Poetariat dzieciom. Wierszyki uśmiechem plecione. Wydawnictwo autorskie Magdalena Kapuścińska. Wieluń, 2021 rok. Czyta Cezary Papaj. Elżbieta Jach. Wesołe Mikołajki. Dostał Mikołaj listów 100 worków. Będzie je czytał do 4 wtorków. Potem prezenty do sań spakuje i każde dziecko czymś obdaruje. Ania marzyła o cud kucyku. Za to dostała książek bez liku. Farby i kredki chciała Haneczka, ale ma w paczce kruche ciasteczka. Maciuś w pudełku odnalazł żabę, a w liście prosił o czekoladę. A Lusia miała dostać laleczkę. Mikołaj przyniósł jej sukieneczkę. Mamie przypadły w prezencie śpioszki. Tatuś zaś dostał piękne dwie broszki. Dziadek otrzymał nowy tornister, a mały Gucio, wiecie co? Mikser! Wszyscy ze śmiechu się pokładali, kiedy prezenty rozpakowali. Wesołe były te Mikołajki. Tak często bywa. To nie są bajki.